Środa, 10 maja 2017, godzina 12:45, obieg MF6. Widok ze skraju jezdni lewej w kierunku Wrocławia, czyli prawidłowo lewa strona po stronie lewej obrazu. Przede mną tory kolejowe, stacja Żmigród, a na pierwszym planie wózek, można tak powiedzieć, czyli ruchome rusztowanie do montażu desek gzymsowych. Jak widać, papa na chodnikach ułożona już do końca. Widok na pomost. Roboty równolegle przebiegają na obu jezdniach. I przechodzę do widoku w kierunku Poznania. Pozostał ostatni odcinek nad torem do montażu desek gzymsowych. Te roboty można wykonywać tylko przy zamknięciu ruchu, a więc w nocy.